Protokół Komisji Skrutacyjnej z przeprowadzonego głosowania na sołtysa wsi Pierstnica w dniu dwunastego kwietnia dwa tysiące jedenastego roku.
Wystarczy tylko zdjęcie.
Komisja w składzie: Skomra Olga, przewodnicząca, Lach Krzysztof, członek komisji, Rozmyślak Katarzyna, członek komisji, po przeprowadzonym głosowaniu stwierdza, co następuje. Głosowało mieszkańców stu dwunastu. Głosów ważnych oddano sto dwanaście. Głosów nieważnych oddano zero. Poszczególni kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Sowiński Józef siedemdziesiąt sześć, Staniecki Rafał, Staniecki Rafał trzydzieści sześć. Komisja stwierdza, że najwięcej głosów otrzymał pan Sowiński Józef i tym samym został wybrany sołtysem. Na tym protokół zakończono i podpisano.
Dziękuję komisji skrutacyjnej, panie sołtysie, gratuluję ponownego wyboru i, i, i y, życzę udanej następnej kadencji.
Bardzo, bardzo naprawdę dziękuję za zaufanie do mnie. No, myślę, że Pierstnica dalej będzie kwitła, bo jest jeszcze naprawdę dużo do zrobienia i, i będzie sławna nie tylko, że tutaj u nas, a może jeszcze gdzie indziej. Będziemy Pierstnicę sławić wszędzie. No, dziękuję za zaufanie. Ale, ale muszę tutaj sobie powiedzieć przy wszystkim, że liczę na pomoc tutaj przewodniczącego, pana wójta, bo sam to, pana radnego, sam nie zrobię nic. I was, przede wszystkim was. Bo bez was to nie ma, nie ma Pierstnicy, no. Dziękuję.
Dobrze.
Jeszcze, jeszcze może.
No proszę, proszę.
Proszę Państwa, ja tak myślę nad tym wszystkim, żeby do Rady Sołeckiej naprawdę ludzie zgodzili się wejść, którzy chcą coś zrobić dla wioski. Nie tylko być w Radzie Sołeckiej, ale naprawdę, żeby tam sobie coś zdawali sprawę, że to trzeba przyjść, coś zrobić, coś pomóc, coś zorganizować. Tak jak poprzednia Rada Sołecka, to nie tylko Rada Sołecka, bo i żony, i mężowie, wszyscy pracowali, żeby Pierstnica coś miała, jakieś pieniądze, to placki, czy na tym to piekli, żeby tymi pieniędzmi żeśmy dysponowali i te pieniądze przeznaczaliśmy cały czas we wiosce. Cały czas. A nawet na, po, na powodzian, czy tam też Pierstnica wysyłała pieniążki, dawała, pomagała wszystkim.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, przystępujemy do wyborów Rady Sołeckiej.
Nie ma prądu, automatycznie włączają się agregaty i, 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 i wodę, wodę, wodę pompują. Yy, woda jest to naprawdę skarb i, i, i również bardzo bym prosił, oczywiście płacicie za to, nie? Ja myślę, że, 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 że tu wszyscy, yy, ale yy, mimo wszystko, że się płaci, żeby, żeby racjonalnie nią gospodarować, szczególnie jeżeli chodzi o okresy, okresy yy, lata, upałów, bo wtedy, kiedy jest duży pobór wody, to, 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 to no nie ma do tych podstawowych czynności higienicznych czy, czy konsumpcyjnych, żeby obiad ugotować, no bo prawda, ktoś tam może inaczej, a szczególnie cierpią ci, którzy, szczególnie cierpią ci, którzy, którzy są w takich no, wysokich punktach, a więc gdzie, gdzie to ciśnienie nie dochodzi i, i, i także, że, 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 że na pewno, nie mówię, że tylko kiedy się pojawią takie możliwości, a myślę, one się pojawią, sami je, je, je stworzymy, niezależnie od tego, czy będzie możliwość dofinansowania unijnego, czy nie będzie. Bo proszę Państwa, jeszcze, jeszcze jeden taki ten mit tutaj, dobrze, nawet dziękuję, bo, bo, bo to jest też pewnego rodzaju zrozumienie ze strony mieszkańców, mieszkańców Pierstnicy, bo, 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 bo w Krośnicach miałem ataki, zarzuty o, o, o tak zwane zadłużenie. Gmina jest płynna finansowa, więc nie ma. Ale wszyscy słyszymy, co, co się dzieje z Unią, jakie trudności Unia przeżywa. I to, co było możliwe do wykorzystania i, i z czego my korzystamy za lata yy, absorpcji środków dwa siedem, dwa trzynaście, to się już nie powtórzy. I jak to się mówi, jak biją, jak dają, to się bierze, a jak biją, to się ucieka. Dawali pieniądze, to, to nie było, że masz, tylko musiałeś się jeszcze przygotować. Ktoś o tym decyduje. To nie to, że ile chcecie, tylko ktoś o tym decyduje. Trzeba położyć solidne papiery, solidne projekty, które mają umocowanie i w takim przekonaniu, w takiej odpowiedzialności, w duchu wielkiej odpowiedzialności przed mieszkańcami, wspaniałymi mieszkańcami yy, gminy Krośnice, władze gminy wspólnie z samorządem gminy Krośnice yy, działają. Yy, Może o czymś nie powiedziałem, ale generalnie yy, tego ducha, co chciałem dla Państwa przekazać, yy, to, yy, to, to, to przekazałem. No ja już nie powiem, ja, ja z Wami, z mieszkańcami Pierstnicy yy, mam szczególny i sentymentalny kontakt, osobisty kontakt, rodzinny kontakt, yy, jak i również to, o czym tu była mowa, te, te imprezy, te uroczystości, te spotkania, yy, które były tutaj organizowane. Bardzo często starałem się w miarę, kiedy tylko mi pasowało, być i, i, i z wami się, z wami się bawić, aczkolwiek widzę tu swoje tancerki nie tylko z Pierstnicy, ale i z Bukowic, jak Dni Seniora. Także to, to jest, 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 jest wspaniałe i ja myślę, że, że w dalszym ciągu będziemy mieli możliwość Możliwości wspólnie, wspólnie się cieszyć, radować i działać dla, dla waszego, dla waszego dobra.
Teraz, panie wójcie, ja
Dziękuję. Tak, proszę bardzo.
e, chciałam przypomnieć, że wasz zespół
Tak.
uczestniczył w trzecim programie Radia Wrocław w konkursie na, pios- na piosenki ludowe i uzyskał pierwsze miejsce. W ubiegłym tygodniu były, były nagrania płyty. I właśnie to jest na całe województwo i nie tylko.
Tak, bo tu może Państwo, znaczy Państwo nie słyszą, co tu Pani, prawda, y, mówi. Rzecz, no ja mówiłem ogólnie, bo, bo to by mówić y, trzeba było może nie cztery lata, tak jak długo jak, jak y, Piersniczanie y, funkcjonują, istnieją, trochę może krócej, ale to jest historia, historia zresztą, która została w jakimś sensie y, opracowana. Y, Pani mówi tu o jednym z większych osiągnięć y, zespołu, zespołu Piersniczanie, który w konkursie radiowym otrzymał. Wiem o tym, wiem o tym, bo gmina Krośnice sponsorowała wyjazd zespołu do, do telewizji. Osobiście ja, że tak powiem, tak, S M S-y żeśmy wysyłali, a osobiście z racji tego, że, że dla kierowcy nie pasowało, prosiłem panią Cyganowską z, z Goku w Bukowicach o to, żeby, żeby znalazła dla was środek, środek, a na transportu, prawda, na, na wyjazd, a, a jeszcze telefonicznie radny Staniecki jakąś tam konsumpcję jeszcze telefonicznie ze mną załatwił dla, dla zespołu.
S M S-y żeśmy wysyłali.
No i dziękujemy bardzo.
<laughs> Także nie, to, to, to dla was, to dla, brawa dla Pierstnica.
I kolegę radnego o pomoc w liczeniu głosów. Eee, ten, kto z Państwa jest za tym, żeby w Pierstnicy, proszę o ciszę, żeby w Pierstnicy utworzyć sekcję wiejską spółek wodnych i żeby ta sekcja przystąpiła do gminnych spółek wodnych. Kto z Państwa jest za tym? Proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy. Proszę dłużej trzymać, bo niestety, ale musimy to liczyć troszeczkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, trzynaście, trzynaście, piętnaście, szesnaście. Ale tam tak jedni podnoszą, drudzy opuszczają.
Wzywam tutaj pana o spokój. Proszę nie przeszkadzać w przeprowadzaniu głosowania. Czy chce pan coś powiedzieć? To proszę o ciszę w takim razie. Szanowni Państwo, bo przeszkadza, tutaj pan nam przeszkadza w głosowaniu. Proszę o ciszę, no.
Zaraz go wyprowadzimy.
Dobrze, musicie wybaczyć mi, ale jeszcze raz przystępujemy do głosowania. Proszę o dłużej przytrzymanie ręki, bo jedni opuszczają, drudzy nie wiem, trudno jest policzyć. Kto jest za tym, żeby utworzyć sekcję? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. A, przepraszam, dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć osób.
Jest potrzebna ta spółka właśnie, bo...
Dobrze, kto jest przeciw? Raz, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście. Kto się wstrzyma? Proszę o, o spokój. Kto się wstrzyma? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, dobrze. Panie sołtysie, większością głosów jest tak, że tego. Szanowni Państwo, ogłosza, ogłaszam wynik głosowania. Większością głosów y, Państwo zadeklarowaliście, że chcecie utworzyć sekcję wiejską w Pierstnicy i przystąpić do gminnych spółek wodnych. Podejrzewam, że y, do tego będzie na pewno jeszcze potrzebne deklaracje, które tutaj pan sołtys y,